Dzień dobry, bracia i siostry. Jakże się cieszymy, że mogliśmy przybyć na ten kongres regionalny.
Będę bardziej głosił ludziom o tej prawdzie i chodził na zebrania. Dla nas Jezus taki przykład, on był bardzo porządnym takim człowiekiem, widać było to po jego postępowaniu, no i my powinniśmy tak na co dzień stosować się do tych rad.
Blisko osiem tysięcy świadków jest na zgromadzeniu.
Tak. siedem tysięcy siedemset czterdzieści pięć osób w sesji porannej.
W jaki sposób y, zapraszacie na zgromadzenia?
No przede wszystkim trzy tygodnie przed zgromadzeniem staraliśmy się dotrzeć do każdego mieszkańca, przede wszystkim województwa kujawsko-pomorskiego, część pomorskiego, mazowieckiego czy wielkopolskiego z zaproszeniami na to zgromadzenie i osobiście wręczaliśmy te zaproszenia. Staraliśmy się dotrzeć do każdego mieszkańca. Nie tylko chodzimy od domu do domu, staramy się też głosić nieoficjalnie, czy w środkach komunikacji państwowej i miejskiej, czy też na placach różnych, targowiskach, ale ostatnio taką formą głoszenia jest jakby służba publiczna, gdzie stajemy w takich miejscach, gdzie jest sporo osób. To jest tak zwana praca ze stojakami. No i jeżeli ktoś pragnie czegoś się więcej dowiedzieć, no to wtedy staramy się pomóc tym osobom, czy udostępniamy literaturę w postaci broszur, czasopism, książek i potem staramy się nawiązać kontakt z takimi osobami i dalej prowadzić z nimi rozmowy w celu poznania zamierzenia Bożego.
Nie jesteście przeganiani?
Myślę, że nie. My jesteśmy pokojowo nastawieni. <laughs> Nawet jeżeli ktoś się zdenerwuje, czy no, zachowa się w sposób nieodpowiedni, to my nie mamy tego za złe, ponieważ staramy się zrozumieć te osoby. Z sercem podchodzimy do nich.
Ja mam takie wrażenie, że świadkowie Jehowy nigdy się nie denerwują.
Nigdy to nie jest tak do końca, bo też potrafimy wyka- okazać swoje emocje, ale poznając Biblię, poznając zamierzenie Jehowy, no staramy się kształtować swoją osobowość. Nie jest to łatwe, ale z pomocą Stwórcy dajemy radę.
Jestem Aneta Bernat.
Krzysztof Bernat.
Agnieszka Bernat.
Wiele pouczeń tutaj słyszymy na każdym z tych zgromadzeń. One przypominają nam zasady, które na co dzień się uczymy i czytamy w Piśmie Świętym. Jest to też oczywiście okazja do tego, żeby spotkać się w większym gronie, wspólnie naszych braci, znajomych. To jest wspaniałe święto duchowe.
Ja miałam pięć lat, gdy moi rodzice zostali świadkami Jehowy.
I już wtedy postanowiłam, że chcę służyć Bogu tak, jak On sobie tego życzy. I rzeczywiście w wieku dwunastu lat zostałam ochrzczonym świadkiem Jehowy i do dziś uważam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu.
Czyli rodzice wcześniej byli katolikami?
Tak, i bardzo gorliwymi. Moja mama szczególnie była taką gorliwą katoliczką. Czyniła to, bo chciała Bogu służyć jak najlepiej. Też od małego nas uczyła zarówno chodzenia do kościoła, brania udziału w obrzędach, ale pewnego dnia zapukali do rodziców świadkowie Jehowy i nawiązali do modlitwy Ojcze Nasz. I tak zapoznali, zaczęli się zapoznawać z tym, co mówi Pismo Święte.
Ja w wieku siedemnastu lat zacząłem interesować się tym, co mówi Pismo Święte. Zacząłem je zgłębiać i tam znalazłem odpowiedzi na pytania, które mnie nurtowały. Nie byli w stanie mi odpowiedzieć na nie ani księża, ani moi koledzy, ani rodzice, ani nauczyciele. A Pismo Święte odpowiedziało na te pytania, dlaczego Bóg na przykład dopuszcza zło na ziemi. Odnalazłem odpowiedzi na te, na te pytania w Piśmie Świętym. Moi rodzice byli katolikami, aczkolwiek nie aż jakimiś bardzo gorliwymi. Wiązało to życie się takie raczej z tradycją przekazywaną taką po prostu z pokolenia na pokolenie, bez wnikania w jakąś większą duchowość. No, moi rodzice nie byli z tego zadowoleni, wyrzucili mnie z domu z tego powodu, dlatego też no, nie było mi łatwo na początku, ale potem jakoś troszeczkę się te stosunki poprawiły.
No, moi rodzice się, są świadkami Jehowy i od maleńkiego byłam wychowywana w duchu właśnie poznawania Pisma Świętego i przybliżania się do Boga, ale decyzja o tym, żeby zostać świadkiem Jehowy, była moja osobista i podobnie jak mama, w wieku dwunastu lat zostałam ochrzczonym świadkiem Jehowy.
Mieszkacie Państwo w małej miejscowości. Czy łatwo być świadkiem Jehowy w takiej małej miejscowości?
No przyznamy szczerze, że jak żeśmy kilkanaście lat temu przeprowadzili się, no to rzeczywiście było to ogromne zaskoczenie dla naszych sąsiadów, ale taką drogą małych kroczków staraliśmy się pokazać im, że jesteśmy życzliwymi ludźmi, że staramy się budować szczęśliwą rodzinę, a to też przekłada się później na więzi z naszymi sąsiadami. I dzisiaj naprawdę mamy bardzo fajnych sąsiadów, którzy szanują nasze poglądy, są bardzo otwarci na to, także jesteśmy przekonani, że jak wrócimy w niedzielę z tego zgromadzenia, to będą chętne osoby, które z ciekawością będą chciały dowiedzieć się, jak było i będziemy mogli im opowiadać o tym, co tutaj się działo przez te trzy dni.
Serdecznie witamy na Kongresie Świadków Jehowy pod hasłem Szukajmy najpierw Królestwa Bożego.
A czy wy również chodzicie po domach?
Tak, oczywiście to z wielką przyjemnością robimy. W naszych okolicach miejsca naszego zamieszkania odwiedzamy mieszkańców. Reakcje są bardzo przyjemne, pozytywne. Jest, jest wiele takich reakcji na wsiach, że możemy porozmawiać na temat Pisma Świętego. Oczywiście są też niektórzy mieszkańcy, którzy w ogóle sobie nie życzą takich rozmów, ale takich jest zdecydowana mniejszość. Naprawdę wiele osób ma potrzeby duchowe i chętnie je zaspokaja.
To właśnie dziwne, co pan mówi, bo mam takie wrażenie, że no my Polacy żyjemy w wielkim pośpiechu i najczęściej zamykamy drzwi przed innymi.
Być może tak jest w większych miejscowościach. My mieszkamy na wsi i wokół naszej, naszej wsi, inne wsie. Naprawdę ludzie zastanawiają się nad, nad takimi rzeczami, dlaczego Bóg dopuszcza zło.
No to może odpowiedzmy sobie na to pytanie właśnie, dlaczego Bóg dopuszcza zło, dlaczego tyle zła jest na świecie.
No przyczyną, niektórzy myślą, że przyczyną jest to, że Bóg spowodował zło, tak? Niektórzy twierdzą, że Bóg stworzył szatana i, i, i niejako wprowadził to zło na ziemi, natomiast Pismo Święte wyraźnie pokazuje, że prawda jest inna. Zło istnieje rzeczywiście przez szatana, ale został on w niebie stworzony aniołem, doskonałym aniołem. Niestety zbuntował się, to była jego własna decyzja i tak jak Bóg pozwala nam podejmować nasze osobiste, własne decyzje, decydować o naszym życiu, tak samo ten demon podjął własną decyzję odejścia od Boga. Niestety stał się jego wrogiem i dopuszcza do tego, powoduje właściwie to, że, że wszyscy ludzie na ziemi są pod jego wpływem.
Jezus nazwał szatana władcą świata. Co przyniosły ludzkości wielowiekowe rządy szatana? Co natomiast osiągnęło Królestwo Boże w zaledwie sto lat?
Już Adam z Ewą dostali się pod ten wpływ, co spowodowało, że stali się niedoskonali, zbuntowali się przeciwko Bogu, nie chcieli być Mu posłuszni. No i niestety ta niedoskonałość jest dalej nam wszystkim przekazywana, każdemu człowiekowi.
Agnieszko, czy rówieśnicy wiedzą, że jesteś świadkiem Jehowy?
Tak, wszyscy moi rówieśnicy na przykład w klasie wiedzą, że jestem świadkiem Jehowy. Teraz, kiedy uczę się w większej miejscowości, w mieście, to jest to prostsze, ponieważ więcej osób szanuje moje poglądy i też chętnie wysłuchuje tego, co mam do powiedzenia. Natomiast kiedy wcześniej uczyłam się w mniejszej miejscowości, nie było to takie proste. Spotykałam się często z brakiem tolerancji, też niezrozumieniem i takimi uprzedzeniami. No ale cieszę się, że teraz jest dobrze i że też spotykam wiele takich szczerych osób, które chętnie słuchają o Bogu.
Wielu to rodziców, obecnych rodziców, modliło się o wskazówki związane z wychowywaniem dzieci. Czy i ty do nich należysz? Jeśli tak, to jak Jehowa odpowiada na twoje modlitwy?
Codziennie Pismo Święte nam towarzyszy. Na przykład tak zaczynamy dzień. Rano wcześniej, specjalnie o godzinę wcześniej wstajemy. Razem całą rodziną spożywamy śniadanie, ale najpierw rozważamy jedną, jeden werset z Pisma Świętego. To nie są długie rozmowy, czasami dziesięć piętnaście minut, jeśli jest taka możliwość.
Na przykład po śniadaniu mamy też taki zwyczaj, że w gronie rodziny czytamy krótki fragment Pisma Świętego, krótko o tym rozważamy, rozmyślamy, zastanawiamy się, czego na przykład dzisiaj byśmy mogli się nauczyć z danego fragmentu, albo co możemy wnieść do naszej rodziny, czego możemy nowego się nauczyć. I rzeczywiście każdego dnia dzięki temu staramy się mieć w pamięci zarówno myśli pochodzące z Pisma Świętego, jak i konkretne rady i wskazówki, które możemy odnieść na co dzień.
Nas jako czytelników Biblii nie dziwi coś takiego. Zobaczmy proszę do Księgi Izajasza, rozdziału piątego, jak coś takiego zapowiedziano. Przeczytamy werset dwudziesty i dwudziesty pierwszy.
Nie, nie traktujemy Pisma Świętego jak encyklopedii, tylko jak taki duchowy, życiowy przewodnik na każdy dzień. I, i to rzeczywiście się sprawdza w naszym życiu, w naszej rodzinie, w naszym małżeństwie, kiedy jeszcze nie mieliśmy dzieci. Więc naprawdę Pismo Święte no, każdego dnia nam pomaga, nawet w pracy zawodowej.
Jakie znaczenie ma słowo najpierw zawarte w haśle naszego kongresu Szukajmy najpierw Królestwa Bożego? I co nam pomoże koncentrować się na właściwych sprawach?
Tak, dokonaliśmy wyboru, dlatego że chcieliśmy trzymać się prawdy, która jest zawarta w Słowie Bożym w Piśmie Świętym. Kiedy trzymamy się jej całkowicie, bez, bezkompromisowo, wtedy trzymamy się całej prawdy. I tym, tym wyróżnia się właśnie, wyróżniają się Świadkowie Jehowy, że kiedy Pismo Święte mówi na przykład nie zabijaj, to odnosimy to do siebie i nie chcemy ani uczyć się tej sztuki zabijania, ani brać udziału w wojnach, nawet jeśli to dotyczy naszej rodziny, naszego kraju, w którym żyjemy, bo wiemy, że prawo Boże jest ważniejsze, że, że Jezus nigdy by nie wziął udziału w jakiejkolwiek wojnie, ani nie poszedłby do jakichkolwiek sił zbrojnych uczyć się, szkolić w sztuce zabijania.
Myślę, że rzeczywiście społeczeństwo, w jakim na przykład my mieszkamy, to są ludzie wierzący. Ja bardzo ich cenię za to, że, że właśnie nie tracą wiary w tych trudnych czasach. Ale myślę, że różnica może polegać na tym, że dla nas bardzo ważna jest osobista więź z Bogiem. I każdego dnia naprawdę dokonujemy wielu wyrzeczeń i starań, żeby wykorzystać czas na pielęgnowanie mojej osobistej więzi z Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie ona daje mi siłę, żeby być inną, żeby być może podejmować niepopularne decyzje w naszych czasach, może śmieszne decyzje, ale właśnie mając tam kilkanaście lat, postanowiłam, że ja chcę w ten sposób żyć, bo to jest droga życiowa. Każdego dnia na nowo wiem, dla kogo to robię. Rozmawiając ze Stwórcą w modlitwie, staramy się pielęgnować dar modlitwy, takiej osobistej i na przykład każdego dnia też widzę, jak Bóg odpowiada na moje modlitwy i to tworzy taką całość, dla której właśnie mamy siłę każdego dnia po kolei po prostu żyć według drogi, którą obraliśmy.
Nie chcę spełniać tylko tego, co jest mi wygodne z Pisma Świętego, ale chcę się stosować do wszystkiego, co jest w nim zawarte, do wszystkich wymagań, które tam są wskazane, a jest to jedno z tych wymagań i też dlatego właśnie jestem świadkiem Jehowy, ponieważ chcę też przekazywać innym tą wiedzę o Bogu, ponieważ uważam, że każdy, tak samo jak Bóg nie wyróżnia ludzi, którzy mogą Go poznać, a którzy nie, tak samo uważam, że każdy z nas ma prawo do tego, aby posiąść tą wiedzę, bo Bóg chce, żebyśmy byli blisko Niego, każdy z nas z osobna.
Wszyscy obecni, nawet ci nie mający dzieci, z pewnością odniosą korzyść z wysłuchania ostatniego dzisiaj przemówienia, które nosi tytuł Ucz swoje dzieci kochać Królestwo Boże.
Nie jesteśmy sektą, staramy się do służenia Bogu podchodzić całkowicie wykorzystując nasze zdolności rozumowania. Rzeczywiście no, jakieś tam obiegowe poglądy istnieją. No, naszym sposobem na, wa- na walkę z tym są nasze rozmowy z ludźmi w domach. Każdego dnia odwiedzamy ludzi, rozmawiamy.
Każdego dnia odwiedzacie?
Znaczy, może, może nie tak każdy z nas, prawda, ale są, są wśród nas też takie osoby, które każdego dnia, no, ja, ja na przykład poświęcam jeden dzień z pracy po to, żeby, żeby iść w tygodniu roboczym do, do ludzi, bo tak, tak sobie postanowiłem, to jest mój wybór osobisty.
Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu? Większość ludzi, gdyby zadać im takie pytanie, to nawet jeżeli nie są świadkami Jehowy, to pewnie wielu z nich odpowiedziałoby, bo myślą sobie może, że wypada tak mówić, że najważniejsza jest dla mnie moja rodzina.
A co będzie, jak, jak spotkasz swoją drugą połowę, o ile już jej nie spotkałaś, i, i się okaże, że to nie jest świadek Jehowy?
Jest to pytanie dość trudne, jednak i w tej kwestii Pismo Święte jasno się wypowiada, ponieważ jest pewien werset, który mówi o tym, że mamy nie wprzęgać się nierówno w jarzmo, tak dosłownie powiedział to Pan Jezus. I w tym wersecie chodzi o to, abyśmy, najlepiej by było, gdybyśmy podzielali swoje poglądy religijne z właśnie naszą drugą połówką, jak to Pani określiła. A z drugiej strony jest to też mądre, ponieważ kiedy, przypuśćmy, należy się do dwóch różnych religii, mogą powstawać też niepotrzebne tarcia, jakieś konflikty, a z drugiej strony też dla mnie najważniejszy jest mój Bóg. No i chciałabym, żeby osoba, z którą będę dzieliła całe życie, ponieważ takie mamy do tego podejście, że nie jest to jedynie na chwilę, no to żeby z tą osobą właśnie dzielić to, co najważniejsze, właśnie też zbliżanie się do Boga, ponieważ On może być właśnie kimś, kto scementuje cały nasz związek.
Pamiętasz, Agnieszka, twój chrzest? Ile miałaś wtedy lat?
dwanaście lat. Był to wyjątkowy dzień dla mnie. Było to takie podkreślenie, że jest to osobiste oddanie się Bogu na taką dobrowolną służbę, na takie chętne służenie Mu przez całe swoje kolejne życie potem.
I nigdy tego nie żałowałaś.
Nie, i nigdy nie pożałuję.
Jehowo, nasz kochany Ojcze w niebie, na pewno z ogromną radością patrzysz na te osoby, które dzisiaj usymbolizują swoje oddanie się chrztem i usymbolizują swoje oddanie się Tobie.
No już powoli zaczyna się
Tutaj będą bracia, już tu widzimy brat na biało ubrany, wejdą do basenu, o drugi brat i jeżeli osoba jest w miarę jeszcze sprawna fizycznie, to sam powiedzmy daje radę przez całkowite zanurzenie, natomiast jeżeli no, ma jak osoba problemy zdrowotne, no to wtedy dla bezpieczeństwa, żeby się nic złego nie przydarzyło, starają się zanurzyć taką osobę, oczywiście całkowicie.
No a woda jest w sam raz, będzie dobrze. No nasza rola polega na tym, żeby nowych naszych kochanych braci ochrzcić przez zanurzenie w wodzie i w ten sposób oddają się Jehowie na spełnianie Jego woli.
pierwszy.
Tak, pierwszy.
Woda jaka?
Zimna.
Właściwie same młode osoby.
No w tej chwili tak, ale widzę już tam ustawiają się osoby starsze, także to różnie, w różnym wieku ludzie poznają zamierzenie Stwórcy. Nigdy nie jest za późno, zawsze każda pora jest dobra.
Dzień dobry. Ile masz lat?
Dwanaście.
Jak długo przygotowywałaś się?
Od dziecka.
To dla ciebie jest bardzo ważny dzień?
Przełomowy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Igor.
Ile masz lat?
Dziesięć.
I już jesteś gotowy?
Tak, jestem.
Jesteś pewny tego?
Tak.
A jak długo się przygotowywałeś? Co to znaczy być pewnym?
No ja konkretnie wziąłem to, ponieważ kocham y, moje, y, Jehowę i chciałem mu służyć przez całe moje życie.
W ostatniej tej drodze tutaj do basenu nie rozmyślisz się?
Nie, nie.
Twoi rodzice są świadkami, tak?
Tak. To znaczy tylko babcia i dziadek, moja mama i tata nie są w prawdzie.
A ty jednak postanowiłeś?
Tak, postanowiłem.
Jak wygląda takie przygotowanie, Igor?
No, troszkę tam trzeba się przygotować, poczytać. Jeszcze są niektóre pytania do... ale nie było tak trudno dla mnie. <laughs>
A odpowiedziałeś sobie na jakieś ważne pytania?
Tak, na, najważniejsze było dla mnie pytanie, jak wtedy będę działał po tym chrzcie. No i postanowiłem, że będę działał tak bardziej zmobilizowanie.
Co to znaczy?
To znaczy, że będę, bo ostatnio opuściłem się troszkę, ale teraz będę już, jakby to powiedzieć, no bardziej już tak wgłębiać się w to i będę bardziej głosił ludziom o tym, o tej prawdzie i chodził na zebrania.
A co robi na co dzień świadek Jehowy?
No, bardzo porządnie, nie, nie muszę tam używać jakichś brzydkich słów. Powinien naśladować Jezusa w tym wszystkim. Dla nas Jezus taki przykład, on był bardzo porządnym takim człowiekiem, widać było to po jego postępowaniu, no i my powinniśmy tak na co dzień stosować się do tych rad.
Twoi koledzy, rówieśnicy wiedzą, że jesteś świadkiem Jehowy?
Tak, wiedzą i to im nie przeszkadza. Tolerują to.
Nie masz z tego powodu żadnych przykrości?
Nie. Nie, to znaczy ja na te prześladowanie na przykład jak ktoś będzie się na, naśmiewał czy coś, no to ja po prostu odchodzę, ja to ignoruję.
Ignoruję.
Tak, bo nieważne jest dla mnie innych zdanie. Ważne jest tylko zdanie dla mnie Jehowy, że to jest jakby radość z tego czerpię i chcę dalej mu tą radość dawać.
A ty często zaglądasz do Pisma Świętego?
No, prawie codziennie.
I co tam znajdujesz?
No, różne jakby przeżycia niektórych ludzi, rady, jak stosować w życiu te mm, zasady biblijne, no i tym podobne.
Czego nie wolno świadkowi Jehowy?
No, świadkowie Jehowy nie mogą na przykład pić alkoholu, ale tak, no umiarkowanie to można tam sobie wypić, ty, ty, tylko nie można tak jakby przesadzać, tak się upijać, nie wolno brać narkotyków, używać brzydkich słów i takich, co na co dzień człowiek robi, czyli hazardzista czy coś takiego.
Czego jeszcze nie wolno?
Kłamać, no czego jeszcze nie można, <laughs> kraść też nie można.
Nie denerwuje cię, że taka duża kolejka jest?
Nie, bo świadkowie Jehowy też y, słyną z tego, że są cierpliwi, no i też ta cierpliwość jest.
A powiedz mi, a kim byś chciał być w życiu dorosłym?
W życiu dorosłym chciałbym być pionierem.
Co to znaczy?
Pionier to taki człowiek, który głosi, y, ale na takich większych terenach, jakby, y, nie wiem, Anglia, tam gdzie dużo jest zaniedbanych. A, no, misjonarzem, pomyliłam się. <laughs> Misjonarzem.
I nie będzie cię to zniechęcać, że niekiedy będziesz widział zamknięte drzwi, niechętnych ludzi?
Nie będzie to mnie zniechęcać. Jeśli y, jakieś drzwi będą przez cały czas zamknięte, no to mogę nawet napisać list.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Vanessa. No, trochę były przeciwności, ale już się z tym pogodzili, że chodzę na zebrania, że do służby wyruszam.
A czy rodzina, czy rodzice też są świadkami Jehowy, czy jak to wygląda?
Moja teściowa tylko, ale z mojej rodziny nikt.
A, a, a mąż?
A mąż nie jest przeciwny, kiedyś razem studiowaliśmy, ale on troszeczkę tam w inną stronę poszedł, a ja do końca już.
I dlatego, jeżeli zależy nam na naszych najbliższych, to każdy członek rodziny, każdy z nas pragnie czynić starania, żeby nasi najbliżsi byli, stawali się albo żeby pozostawali poddanymi Królestwa Bożego.
Moja żona czekała na to trzydzieści dziewięć lat.
Żona czekała trzydzieści dziewięć lat?
Tak, bo już od trzydziestu dziewięciu lat jest ochrzczonym świadkiem Jehowy.
A pan się opierał.
Opierałem się, mimo że pochodzę z rodziny chrześcijańskiej. Postanowiłem wreszcie skończyć z tym wszystkim.
To długą drogę pan przebył.
Tak, tak wyszło, ale wszystko było dobrze, dopóki byłem z rodzicami. Jak już poszedłem od rodziców, to zaniedbałem wszystko i tak, tak się wlokło, że tak powiem. No i teraz zrozumiałem, że jednak Nie, mo- nie można zwlekać, bo to już nie te lata i naprawdę jest po prostu w tym coś, co, co, w co można wierzyć. Trzeba wierzyć. Przynajmniej w moim odczuciu.
Żona w takim razie szczęśliwa, tak?
No, bardzo szczęśliwa tam stoi.
Czy były jakieś trudne chwile w państwa, w państwa życiu? Trudne chwile właśnie związane z tym, że jesteście świadkami Jehowy?
W pewnym momencie dostałem wezwanie do służby wojskowej i musiałem podjąć decyzję wtedy jeszcze w, w rządzie takim komunistycznym. Odmówiłem pójścia do tej służby, za co zostałem zamknięty w więzieniu. To oczywiście jedna z trudniejszych decyzji życiowych. Wyrok był trzy, trzy lata, a, a półtora roku odsiedziałem, więc tak to wyglądało w tamtych czasach. No dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda, są, są podstawy prawne. Inaczej można odpracować na rzecz społeczeństwa służbę wojskową, ale zawsze służenie Bogu rodzi jakieś trudne, trudne wybory, trudne decyzje. Nigdy nie jest to łatwe, a my nie idziemy na kompromis.
A nie żałował pan wówczas tej decyzji?
No nie, nie żałowałem, ponieważ robię to dla Boga. To jest, to jest dla mnie na, najważniejsze. Pamiętam, nawet rodzice próbowali nakłonić mnie do zmiany decyzji. Dla nich ważniejsze było, żebym może miał czystą kartotekę, nie był karany. Natomiast y, dla mnie najważniejsza była więź z Bogiem, to co Bóg o mnie myśli, jak On na mnie patrzy.
Rzeczywiście mieliśmy taki ciężki czas, jak byłam w ciąży z Agniesią, jak zaszłam. Były trudne chwile, bo wstępne diagnozy wskazywały, że tą ciążę należy usunąć, że, że dziecko urodzi się bardzo kalekie, schorowane, że lekarz przekonywał, że nie będzie mówić, nie będzie miał świadomości życia. To były bardzo ciężkie chwile, a my bardzo cenimy świętość życia. Naprawdę próba wiary to była, ale oboje z mężem byliśmy zgodni, że szanując dar życia, który mamy od Boga, no nie możemy zabić dziecka tylko dlatego, że prognozy są takie, że będzie chore. I choć cała ciąża, rzeczywiście całe dziewięć miesięcy to był jeden wielki dramat, bo co chwilę coś nowego, komplikacje, powikłania były, no to okazało się, że po dziewięciu miesiącach urodziła się nasza prześliczna Agniesia, która nie tylko mówi, słyszy, ale też i pięknie dzisiaj wysławia Jehowę i dziękuję Mu za dar życia.
W sumie może rzeczywiście żyję krótko dość e, i może jeszcze jakieś bardzo dramatyczne sytuacje mnie nie spotkały, ale na pewno wracając jeszcze do wątku nauki w szkole podstawowej i w gimnazjum, było bardzo mi trudno, będąc małą dziewczynką, opierać się bardzo silnym naciskom otoczenia, które nie rozumiało mojej wiary, ale też mojego przywiązania do Pisma Świętego, do Boga, bo to tak naprawdę o to chodzi. Nie chodzi tylko o religię, tylko przede wszystkim o Boga. No i nie było to na pewno łatwe, ale dzięki właśnie pomocy rodziców, przede wszystkim pomocy Pisma Świętego udało się i, i teraz jestem dumna z tego, kim jestem.
Jak?
Dobrze. Trochę mokro.
Ale duże przeżycie?
Tak.
Bardzo Cię prosimy, Jehowo, o to, abyśmy mogli szczęśliwie dotrzeć do naszych domów, mieszkań, miejsc zakwaterowania, by tam odpocząć, a w dniu jutrzejszym stawić się i dalej korzystać z tych cennych pouczeń, ale również cieszyć się towarzystwem naszych kochanych braci. Doprawdy wielkim dobrodziejstwem jest, Jehowo, należenie do Twej świętej organizacji. Amen.